Cześć, witam Cię serdecznie. Mamy okres letni, więc tutaj pokażę na podstawie letniej sukienki, bawełnianej sukienki. Klientka kupiła to przez internet, to jest fajna bawełna w haft. Na, dół, na dole, na dole jest taka szeroka falbana z takim ładnie wykończonym dołem z haftem. Z boku są kieszenie. Przód i tył jest podobny, jest kwadratowy dekolt. Dużo, sporo marszczenia jest tu i tutaj na dole przy tej falbanie. Rękawy są mocno marszczone, więc tu jest, są gumeczki wszyte. I jak po założeniu tej sukienki, to ten rękaw podchodzi do góry i robi taką bufkę. Zaraz powiem jeszcze Wam coś jeszcze. No i przód jest, tak jak mówiłam, przód jest podobny z tyłem, jest mnóstwo marszczeń i jest bardzo szeroka. I powiem, marszczenia są fajne, bufki są fajne, ale przy na szczupłych sylwetkach, jeżeli, tak jak moja klientka ma obfity biust, nosi większy rozmiar i takie marszczenie na wysokości tutaj biustu dodatkowo dodaje objętości, dodaje, dodaje masy, to tak samo jak te rękawy. Jak, no wiadomo, cała sylwetka jest pełniejsza, bo i pełniejszy jest biust. Ten rękaw podchodzi do góry i tworzy taką bufkę, tworzy taką bufkę i przez co ramiona wyglądają na jeszcze szersze, jeszcze obfitsze, więc to nie wygląda za dobrze. Dodatkowo ze względu na to, że mm, sukienka była dobierana ze względu na obwód w biuście, a reszta sylwetki nie jest taka duża, to tego materiału ona jest strasznie szeroka, ta sukienka. Więc e, powiem, powiem pokrótce, e, jakie będą, e, jakie będą. Na pewno znika stąd marszczenie, więc, więc tu będzie trzeba odpruć cały ten, od tego karczka trzeba będzie odpruć ten materiał, więc będzie na prosto. Tutaj, jak widać, bardzo mocno się zwęży, będzie zwężana ta sukienka. Wypadną kieszenie. Rękawy marszczenia zostaną, bo tu ten dół bardzo ładnie wygląda. Tutaj będzie ograniczona ilość marszczenia, natomiast będzie zlikwidowana bufka. Ja na klientce upięłam to, o ile ten materiał się podnosi, tworząc bufkę, więc to zostanie na tej linii ścięte, więc powiedzmy tego materiału jest za dużo. Ten po prostu będzie gładki, nie będzie się tworzyła bufka tutaj u góry, tylko po prostu będzie na gładko wszyty rękaw i zostanie tylko na dole marszczenie. Sukienka jest też za długa, Jeżeli jest, tutaj jest fajnie, właśnie tak jak mówiłam, jest fajnie, fajny haft, fajnie wykończony dół koronki, więc tak naprawdę skracamy, skracamy dół, skracając tą górną część sukienki. Nie skracamy z, z, z falbany, bo wtedy taka krótka falbanka, króciutka w ogóle wyglądałaby nijako przy takim szerokim hafcie, więc tak jak mówiłam wiele razy, proporcje są bardzo istotne i tak naprawdę proporcje nie tylko co do samego ubrania, ale proporcje należy dostosować do sylwetki. Jeżeli jest pełniejsza sylwetka, to nie mogą być jakieś malutkie takie falbaneczki, bo one wtedy widać, że sylwetka jest większa, a falbanka mniejsza. To tak samo jak masz dużą dłoń i mężczyzna, który ma dużą dłoń, zakłada wąziutki, wąziutki mały zegarek. Od razu się odznacza, że ta proporcja jest taka i klientka też nie przepada za, chce zrobić ją bardziej prostą w literę A, więc marszczenia będą minimalne, tak naprawdę to jest odprucie tej falbany i, i prawie przeszycie jej na, na prosto. W większym zakresie poprawek e, ubrania są zazwyczaj do przymiarki, nie wszystko e, robię na gotowo, bo tak naprawdę ta falbana może tam centymetr dwa podejść do góry. Więc to na tyle, do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, pa!